Górnik eksploatacji otworowej. Górnik eksploatacji otworowej to zawód branży górniczej. Osoby pracujące w tym zawodzie zajmują się wydobyciem oraz eksploatacją surowców pozyskiwanych dzięki odwiertom. W ten sposób wydobywa się np. ropę naftową, wodę mineralną czy gaz ziemny. Praca przy odwiertach, z których pozyskuje się łatwopalne surowce, może być niebezpieczna. Takie miejsca są odpowiednio oznaczane, a górnicy są zobowiązani do noszenia specjalnych, ogniochronnych ubrań. Najważniejszym zadaniem górników eksploatacji otworowej jest kontrolowanie parametrów wydobywanych surowców, takich jak ciśnienie czy temperatura. Każde odstępstwo od normy powinno być jak najszybciej skorygowane. Tłocznia gazu jest pierwszym miejscem, do którego trafia gaz. Stąd jest rozprowadzany do innych punktów. Praca w tym miejscu wiąże się z wykonywaniem obowiązków przy dużym hałasie, dlatego obowiązkowe jest noszenie nauszników przeciwhałasowych. Górnik pracujący w tłoczni gazu odpowiada za dystrybucję tego surowca, namierza oraz likwiduje usterki, kontroluje parametry transportu. Każdy błąd lub niedopatrzenie pracownika może doprowadzić do przerwania dostaw gazu. Może mieć to znaczące skutki dla odbiorców. Górnik eksploatacji otworowej to dobrze płatny, choć niebezpieczny zawód. Jest odpowiedni dla osób dokładnych i sumiennych, a także dla takich, które lubią powtarzalność wykonywanych zadań.